Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, to Freedom Call. E, witam e, Państwa, witam moi drodzy, witam kochani. E, w zależności od tego, <laughs> kto nas ogląda, słuchajcie, czekam na mojego gościa, który będzie tutaj razem ze mną. I rozpoczniemy rozmowę. Słuchajcie, to już trzecia rozmowa właśnie z tego cyklu z Anią. Witaj Aniu, Ania Cichowska jest razem z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cudownie, dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do dzisiejszego wywiadu. To już trzeci raz.
Bardzo mi miło. Tak, tak.
Będziemy wchodzić w szczegóły.
Trylogia.
Trylogia, słuchajcie. Myślę, że dużo bardziej potrzebna dzisiaj w świecie niż trylogia Sienkiewicza, śmiem powiedzieć, przykro mi, wieszczu mój drogi, ale no tutaj mówimy o rzeczach, które są bardzo mocno potrzebne na dziś, na dzisiejsze, na dzisiejszy czas.
No trylogia bardzo. Mhm.
Więc witaj Aniu. Ania Cichowska, słuchajcie, coach kariery, trener, trener osób, które mają ochotę się przebranżowić albo te, którym każe życie się przebranżowić.
Zdarza się.
<laughs> Zdarza się bardzo często dzisiaj niestety.
Mhm.
I osoba, która ma w rękach mnóstwo talentów, to po pierwsze kompetencji, to po drugie, a po trzecie narzędzi, technicznych narzędzi, które pozwalają właśnie w przeżyciu tej zmiany, przeprowadzeniu się w tej zmianie w taki sposób, żeby zyskać więcej i żeby wycisnąć z niej jak najwięcej.
Mhm.
Aniu, dzisiaj będziemy drążyć temat dalej korporacji bo i etatów, bo to budzi naprawdę bardzo dużo tutaj różnych komentarzy i dyskusji, więc myślę, że chyba na trylogii to się nie skończy, no bo to właśnie Sienkiewicz skończył na trylogii, my chyba niekoniecznie pójdziemy tylko tym trybem, więc będziemy pewnie na ten temat jeszcze rozmawiać więcej.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, wiesz co, jak odchodziłam z korporacji po szesnastu latach właśnie kariery zawodowej, no z ogromnymi sukcesami, bo rzeczywiście pięłam się po tych szczeblach kariery bardzo sprawnie, szybko, naturalnie, przychodziło mi to bardzo łatwo.
Mhm.
Miałam na pewno dużo szczęścia do, do szefów, do liderów, którzy, z którymi pracowałam, do, też wybierałam konkretne, konkretne miejsca, w których pracowałam, czyli firmy, w których marzyłam, żeby pracować i one rzeczywiście mnie zatrudniały, więc było mi nie, nie, nie trudno, żeby tamtą karierę budować.
Mhm.
Lecz jednak pamiętam, jak po tych szesnastu latach tych wielkich osiągnięć postanowiłam po prostu odejść z korporacji, położyć papier i powiedzieć, to ja już dziękuję. Usłyszałam wtedy od swoich kolegów, którzy mi towarzyszyli w mojej drodze zawodowej, że chyba jestem niespełna rozumu, że chyba potrzebuję żółtych papierów i że absolutnie, kompletnie mnie nie rozumieją, bo dla nich porzucenie tego, tego wysokiego stanowiska było tożsame z utraceniem statusu społecznego, który za tym stanowiskiem stał i tak naprawdę zerwanie no, z samym sobą.
Mhm. Mhm.
I często etatowcy tak do tego podchodzą.
Mhm.
Dlaczego tak jest, Ania?
Mhm.
Na wstępie, Madziu, bardzo Ci dziękuję za piękne przedstawienie mnie.
Sama prawda.
Bardzo, bardzo mi miło. Ty uskrzydlasz kobiety, niesamowite to jest, jak obserwuję też Twoje działania i, i cieszę się, że właśnie rozmawiamy dzisiaj o tych bardzo trudnych tematach, zagadnieniach, bo obie dobrze wiemy od kuchni, a jak to jest z pracą bezpieczną, prestiżową i jak się z tym czujemy, kiedy, no właśnie, albo życie nas zmusza, albo sami podejmujemy taką decyzję. I teraz odpowiadając na Twoje pytanie, rzeczywiście tak często bywa, że pracując na etacie bardzo do tej pracy się tak przywiązujemy, że utożsamiamy się ze swoją rolą zawodową. Bardzo często myślimy o sobie w ogóle w tych kategoriach, określając się przez pryzmat swojego stanowiska. Zresztą to nazwisko też jest nazwane tożsamością zawodową, gdzie praca staje się naszym takim kluczowym elementem życia, tym, kim się czujemy. I to się dzieje z kilku powodów. Po pierwsze, w pracy spędzamy mnóstwo czasu.
Mhm.
I to też powoduje taką no, naszą dużą więź, również emocjonalną, z, z pracą, z tym, co robimy, z ludźmi, z którymi pracujemy. Druga sprawa dotyczy tego, że stanowiska dają poczucie też wartości. No, niebagatelne jest też poczucie prestiżu, na którym bardzo wielu osobom zależy, które właśnie upatrują tutaj go w tej pozycji zawodowej, którą mają, ale też i status materialny. Kolejna rzecz, jakby te wszystkie elementy, które wymieniłam, składają się na to, że ta praca właściwie jest takim predyktorem życia. Czyli tworzy nam się pewna struktura życia bardzo mocno zakotwiczona właśnie w tym obszarze zawodowym.
Mhm. Mhm.
I faktycznie tak jest, że kiedy tę pracę ktoś traci, bo to już nie mówię o takim swoim świadomym wyborze, ale kiedy z jakiegoś powodu te, te, tę pracę po prostu musi zmienić, już nawet nie mówię, że potrzebuje, to może się pojawiać, czy często się wręcz pojawia, taki kryzys tożsamości.
Mhm.
Zresztą korporacje bardzo wspierają taką postawę, bo przecież nagradzają poświęcenie dla kariery. No, kolejne awanse no też znikąd się nie biorą.
No tak, i, ko- i to, co za tymi awansami idzie, tak? Czyli jakieś auto, lepszy model e, telefonu, lepszy komputer, jakaś, jakiś wyjazd w nagrodę, tak, do spa, czy zagraniczny nawet.
No pewnie. Mhm. Tak. Mhm.
Ja pracowałam w międzynarodowych korporacjach, więc naprawdę byłam kuszona po prostu jak, e, no jak Jezus po prostu w, w ogrodzie oliwnym, naprawdę.
Oczywiście. Mhm.
Bardzo mocno i korzystałam z tego, wchodząc jakby, wiesz, w ten, w ten kanał jakby myślenia e, i bo to nęci i kręci, to jest sexy, to jest catchy, jak to mówi dzisiaj młodzież.
Mhm. Bo to nęci. Mhm.
I absolutnie
Dobrze wygląda również w social mediach, no nie oszukujmy się.
dokładnie. E, Dobrze wyglądasz w rodzinie, jak jesteś na, na Wigilii, to wszyscy traktują cię jaką po prostu panią wioski, królową wioski, bo jesteś po prostu kimś, kto, e, kto im się kojarzy jako ten, kto jeździ super furą, skórą, komórą i po prostu ma wszystko.
Pewnie. Tak.
A, a finalnie, jak się nad tym zastanowię, bo rzeczywiście uśmiecham się do tych swoich czasów, ja bardzo lubiłam ten czas. Ja wtedy też byłam singielką, a później, e, później e, żoną, ale bez dzieci, więc to był taki moment, kiedy bardzo, tak, bardzo mi to pasowało.
Mhm. Było łatwiej oddać się pracy. Mhm.
Oczywiście i ktoś na mnie patrzył z boku. Pamiętam, kiedyś jedna dziewczyna mnie zaczepiła i mówi, e, taka młoda, e, myślę, że jakaś taka, nie wiem, szesnasto-siedemnastolatka, zaczepiła mnie na ulicy, ja biegłam, wiesz, gdzieś tam na spotkanie z profesorem, no w jakiejś tam garsonce, ładnie ubrana, wysiadałam z, z ładnego auta, nie swojego, trzymałam w ręku super telefon, nie swój, miałam, tak, super komputer w torbie, bardzo fajnej, no torba moja, ale komputer też nie mój, bo korporacyjny.
Mhm. Nie swój. Mhm.
Ale ludzie patrzą na ciebie, że to twoje. I pamiętam, że ona mnie zatrzymała przy pa- jakimś e, parkomacie, e, kupowała bilet sobie po mnie i tak mnie zaczepiła, mówi, wie pani co, ja tak na nią, na panią patrzę i pani jest taką moją inspiracją, ja chcę, tak jak pani kiedyś.
Tak.
I wiesz, dzisiaj to pamiętam, ja wtedy pamiętam, byłam zauroczona, mówię, tak, spoko, no to super, to i realizuj swoje marzenia. Dzisiaj na to patrzę, mówię, Boże, oby nie, bo jak sobie popatrzę na to, że mając dwieście sześćdziesiąt lotów w ciągu roku, jednego roku, którego tak bardzo intensywnie rozwijałam swoją karierę w korpo, to jak obudziłam się właśnie w jakimś miejscu i nie wiedziałam, na którym kontynencie i w którym mieście jestem, to zaczęłam się zastanawiać, tak, i zaczęłam się zastanawiać, czy to o tym na pewno, bo na pewno nie jadłam śniadań z tymi, z którymi chciałam, na pewno nie byłam tam, gdzie chciałam, a wielokrotnie tych miast nie widziałam, mimo tego, że byłam i w Chinach, czy gdziekolwiek indziej.
Mhm. I po co pewnie? Mhm. Mhm. No tak. Zwiedzałaś hotele. Mhm.
Zwiedzałam hotele, lotniska i sale konferencyjne, więc no, ja wiem, że wiele osób, które będzie oglądało ten, ten, ten wywiad, może pomyśleć sobie, że to jest nie, niewygodne, ale kochani, to jest niewygodne, jeśli myślimy, że jest inaczej.
No tak. Tak.
<laughs> Po prostu.
Trzeba otwierać sobie oczy i, i wiedzieć też, że, że no coś za coś, że jest to też ogromne poświęcenie. Ja też zdobyłam swoje dodatkowe kilogramy przez to, że jadłam bułkę tak, na lotnisku o szóstej, że, że coś tam, że wracałam o dwudziestej trzeciej i wcale nie przez niehigieniczny styl życia, bo nie lubię się dobrze odżywiać, tylko życie po prostu i stres i wszystko.
Mhm. Przez tryb życia. Mhm. Tak. Mhm. Przymusiło cię.
Mnie to mnie do tego zmuszało. I wreszcie, jak pamiętam, w locie e, zaczęli do mnie mówić już na ty stewardzi i stewardessy.
Mhm.
To też był taki moment, kiedy powiedziałam sobie, że to jest nie okej.
Mhm. Czerwona lampka się zapaliła.
Mhm.
Powiem coś drastycznego.
Dawaj.
Wczoraj wieczorem na sesji klientka powiedziała mi, która już jest po złożeniu wypowiedzenia w swojej korporacji też międzynarodowej, w której przepracowała dwadzieścia lat, z nakładem nawet. Historie, które przeżyła w pracy, które są normą, no myślę, że nie jedną osobę by zdziwiły. Narady do trzeciej, czwartej rano, prześciganie się menadżerów między sobą, kto dłużej siedział nad laptopem w domu do piątej czy do czwartej rano. I to jest w ogóle coś, co, co się mówi głośno i czym się ludzie chwalą.
Mhm.
Ale to nie jest najgorsze, co usłyszałam.
Gorsze. Mhm.
Bo powiedziała mi historię osoby, która pracowała w tej firmie kilkanaście lat, z innego kraju, co prawda, tak jak mówię, korporacja międzynarodowa, więc oni się świetnie znali. Ta osoba też latała bez przerwy, była w innym mieście, w innym kraju, przepraszam, wykonując swoje obowiązki. Uwaga, ten pan, bo to był, bo to był mężczyzna, zmarł w pracy.
O matko się.
Przed pięćdziesiątką osoba i teraz niedługo potem, wszyscy, wszyscy w szoku, jak to się mogło stać.
Mhm.
Niedługo potem był taki coroczny kongres tej firmy. Było, powiedziała, że było bardzo wiele prelekcji
Mhm.
decydentów z tejże korporacji i mówi, jak ją uderzyło to, że nikt nawet słowem nie wspomniał o tym człowieku, który się niesłychanie przyczynił do sukcesu tej firmy. No i ja miałam ciarki, jak ona mi to powiedziała.
No, mam ciarki. I nie wyrażam na to zgodę.
To jest potworne. To jest, to jest niewyobrażalne w ogóle.
To jest potworne. Tak.
A takie rzeczy się dzieją.
<clears throat>
I, i teraz, i znowu, i teraz to, co powiedziałaś y, o prestiżu. Ona też powiedziała, że ta złota klatka ją właśnie tak długo trzymała. I teraz też mi mówi, no, no będę musiała sobie wreszcie kupić samochód.
No tak.
Ale, ale już, mówi, ja już to przepracowałam.
Mhm.
Mhm.
Ale powiedziała, że bardzo długo nie była gotowa na to, żeby tę pracę zmienić właśnie dlatego, że były różne takie nęcące ją elementy, które no, były skutecznym hamulcem do tego, by pomyśleć, w, w ogóle pomyśleć o zmianie, już nawet nie mówię, żeby jej dokonać.
Mhm. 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 Wiecie, to jest też na pewno, myślę, że trzeba zwrócić na to uwagę, że jest to też robione po coś. No właśnie też to z premedytacją, te złote klatki, które są nam zakładane, złote kajdany, jak to czasami mówimy.
Mhm. Mhm. Tak.
Mimo tego i też, żeby chcę, żeby to wybrzmiało, korporacje i etaty są super rozwiązaniem na rozwój, na, na, na możliwość zawodową, na budowanie też swojej marki osobistej i tak dalej, pod warunkiem, że to robimy, a nie tylko pracujemy i, i, i po prostu jesteśmy zatrudnieni na spełnianie marzeń kogoś innego, a nie swoich, więc miejmy, po, po to są też te rozmowy i tutaj dziękuję Ci, Aniu, za taką dużą szczerość z Twojej strony, bo nie chcemy po prostu bułkę przez bibułkę.
Mhm. Dokładnie tak.
My naprawdę chcemy całą gębą powiedzieć o tym, że jest drugie dno.
Niestety.
I o ile pracujesz na etacie i jesteś tam szczęśliwa i zawodowo się realizujesz, też tak miałam i wydawało mi się, że Mordor jest jedynym po prostu opcją moją w życiu.
Mhm.
Naprawdę tak myślałam.
Mhm.
Jak jechałam do rodziców na grilla właśnie na Podlasie, to dopiero wtedy otwierały mi się oczy, że aha, a to ludzie tak nie mają, a to żyją inaczej, mają czas na to, żeby usiąść z kawą na tarasie i się nie spieszyć, a dla mnie to była strata czasu, no bo jak można, przecież ja mogę puścić pięć maili, bo mam taką super stopkę w mailu, no nie?
Prawda? Tak. Mhm. No pewnie.
Więc to właśnie o tym i, i też te uznanie właśnie innych osób, które są w nami, z nami w tym pędzie, znowu nas przekonuje do tego, że to jest jedyna droga właściwa i jeśli z niej zawrócimy albo się zatrzymamy, to po prostu e, stracimy właśnie ten status społeczny i be, nie będziemy mieli szacunku, nie będziemy mieli e, przyjaciół, nie będziemy sobą.
Mhm. Mhm.
No i teraz Ania, co się dzieje wówczas, kiedy my tracimy tą robotę, bo ktoś nam mówi, że słuchaj, to już w sumie to nie jesteś potrzebna.
Mhm. Mhm. Tak, data przydatności się skończyła.
Kończę.
Tak też niestety bywa, takie zderzenie z rzeczywistością bardzo trudne. No cóż się dzieje? Żałoba zawodowa, bo mamy taką utratę części siebie.
Mhm.
Bo jeżeli żyjemy w takim, w takim pędzie i pędzie za kolejnymi celami, oczywiście nie swoimi, kiedy myślimy o sobie przez pryzmat właśnie, tak jak powiedziałaś, stopki w mailu, i, i trudno nawet nam pomyśleć o czymś innym, bo jesteśmy już tak zakotwiczeni w myśleniu, no to raptem tracimy właściwie kawał swojego życia.
Mhm. Mhm.
I może się pojawić wtedy kryzys tożsamości. Może się pojawić obniżone poczucie własnej wartości, lęk o przyszłość.
nawet depresja.
Mhm. Tak.
Natomiast te, ten, ten moment paradoksalnie może być właśnie takim momentem wyzwalającym, bo jeżeli spojrzymy inaczej na to położenie, w którym jesteśmy, jakby oderwiemy się już od tej złotej klatki myślami, wyjdziemy poza nią, uchylimy te drzwiczki, to może się okazać, że nie musimy tylko jedną drogą, którą znamy, podążać, że są też inne ścieżki, że wreszcie, jeżeli spojrzymy na siebie inaczej, to zaczynamy siebie redefiniować i zaczynamy odkrywać, że my nie jesteśmy tylko tą osobą, która ma określoną rolę zawodową, która nie wiem, jakby szerokich kompetencji nie miała, to jednak jest od do pewnych możliwości i to jest wszystko.
Tak. I nie czekajmy, moi drodzy, na tą redefinicję siebie w momencie, kiedy już dostaniemy skrzyneczkę, z którą mamy się wynieść w ciągu kilku, kilku, kilku minut, daj Boże, godzin, to jest często mało już teraz spotykane.
Mhm.
Więc przedefiniujmy siebie albo zrozummy po prostu, że też są inne opcje, są inne możliwości.
Tak.
Ania ma świetne narzędzie, polecam Was, Wam kontakt z Anią po to, żeby właśnie zobaczyć, z czego możecie skorzystać, z jakiego wachlarza konkretnych narzędzi bardzo mocno popularnych na świecie, ale też przed, tak, przetestowanych.
Mhm. Tak, są bardzo dobre narzędzia. Mhm.
To nie będzie tak, że sobie usiądziecie i będzie to tylko pogadanka, tylko macie grube, twarde dane, które Ania Wam tutaj wrzuci do, do przepracowania, <laughs> konkrety.
To prawda, konkrety.
A, a widzicie, Ania jest bardzo konkretną osobą, nie leje wody tak, żeby po prostu lać, tylko tu jest naprawdę kon- konkret i mięso, więc warto z tego skorzystać, zanim stanie się taka sytuacja, że Wy będziecie musieli albo Was będą musieli właśnie prze, przedefiniować i powiedzieć Wam, że, że dziękujemy. Tym bardziej, że wiesz co, obserwując dzisiejszy świat też sprzed kilku dni taka sytuacja, też osoba, która ze mną, ze mną pracowała w pierwszej korporacji, w której pracowałam, farmaceutycznej, on mnie rekrutował, kiedy ja się dostawałam w dwutysięcznym, w dwa tysiące czwartym, dobrze mówię, czy pierwszym, pierwszym, w dwa tysiące pierwszym roku, jak się dostawałam do, do korporacji, wtedy jako przedstawicielka medyczna, on mnie rekrutował, był wtedy dyrektorem.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to wyobraźcie sobie, jak później się rozwijała jego kariera zawodowa jeszcze bardziej.
No tak, można się domyślać. Mhm.
Dokładnie. I kilka później osiągnął naprawdę ogromne sukcesy, był bardzo szanowanym człowiekiem, wspaniały w ogóle człowiek, fenomenalna osobowość, super charyzma i bardzo dobry w swoim zawodzie, w swoim fachu człowiek.
Mhm. Mhm.
Dostał kilka, kilka właśnie dni temu taką sytuację, taką propozycję, że albo będzie takim patients ekspertem, czyli będzie przedstawicielem dzisiaj medycznym, bo firma zmniejsza strukturę, bo w tym momencie tam robią reorganizację. Mówimy o międzynarodowej, bardzo dobrze prosperującej korporacji farmaceutycznej.
Mhm.
Ja wiemy, że farma to elita i powiedzieli, że albo będzie właśnie patient specialist, albo mówią mu dziękuję, tak?
Tak.
Więc jakby no nie zwolnili go wcale, tylko tak jak mówiłaś na poprzednim live'ie, przesunęli go w białych rękawiczkach do strefy szarej i powiedzieli albo w niej bądź, albo spadaj.
Mhm. Tak, białe rękawiczki. Tak.
I wiecie, to jest o szacunku, a wręcz o jego braku.
Oczywiście. Mhm.
To jest o tym, żebyśmy naprawdę zdjęli różowe okulary i bardzo skrupulatnie przyjrzeli się temu, co mamy, a czego nie mamy i czego pragniemy, a co chcemy zdobyć, a nie zdobędziemy tego na etacie.
Mhm. Tak. I też krytyczne spojrzenie na to, w czym jesteśmy i jakie wartości naprawdę są obecne w naszym miejscu pracy, to jest też clue, bo też odnosząc się do tej historii, którą przytoczyłam z swojej klientki odnośnie jej jeszcze obecnego pracodawcy, to gdyby ktoś wszedł na stronę internetową, to tam jest takie hasło: ludzie przede wszystkim.
Mhm. Tak. Tak, mam ciary, wiesz, to jest straszne.
Mm.
Straszne. To nawet, wiesz, to nawet by zachowali pozory i zrobili minutę ciszy. To nawet tak, cokolwiek.
Nie było niczego.
Czy, czy nagrać film krótki, tak, który pokazuje tą osobę, to jest takie ludzkie po prostu, ale no niestety korporacje często nie są ludzkie.
Mhm. No tutaj są tylko liczby na pierwszym miejscu, ewidentnie.
Tak. I targety Excel.
Kolejne targety.
Tak.
Oczywiście, że tak.
Dokładnie tak.
Mhm.
Więc słuchajcie, no trochę zdejmujemy te spodnie dzisiaj, jeśli chodzi o etaty i korporacje. Ktoś ostatnio mi napisał, Magda, ty musisz e, zrobić taki, e, taki podcast Moja Korporacja.
Mhm.
E, I to się tak, e, słuchajcie, jakoś, jakoś chyba zazębia z tymi wszystkimi tematami, o których rozmawiamy. Ale szalenie nam zależy, bo nie mówimy tego, żeby oczerniać, żeby zrzucać jakby winę na kogokolwiek.
Nie, nie. Pokazujemy, jak, jak tak. bywa, bo to też nie, trzeba otwarcie powiedzieć, nie wszędzie tak jest. Ale, ale to nie znaczy, że rzeczywistość jest jakby jednokolorowa. No, no nie.
Tak, świadomość. Ja pamiętam, że tą świadomość we mnie też budował mój tato, który jest, który jest przedsiębiorcą od, od zawsze.
Mhm.
I on, jak mówiłam, dobra, to pojedziemy, jeszcze jak pracowałam właśnie w korpo, dobra, to pojedziemy moim autem, tam nie wiem, do, do Toskanii czy gdzieś, to pojedziemy moim autem.
Mhm.
I tato zawsze do mnie mówił, Madziu, ale ty wiesz, że to nie jest twoje auto. I ja się wtedy bardzo denerwowałam.
Mhm.
Mówię, tato, przestań, no super ekstra, jakiś tam B M W czy coś, jak to nie moje, no przecież moje.
Mhm.
On mówi, nie, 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 córeczko, to nie jest twoje auto. Nawet kontakty w telefonie, które masz, służbowe, które tam są, nie są twoimi kontaktami.
Mhm.
Pamiętaj o tym.
To nie twoi przyjaciele wcale.
To nie są twoi przyjaciele.
Tak.
Komputer, z którego korzystasz, też nie jest twoim komputerem.
Mhm.
I wiesz, jak on mi to mówił, i może dzisiaj będziecie mieli taki afront, jak, jak słuchacie tej rozmowy, a pracujecie na etacie, jest tam wam dobrze, czujecie się jak pączek, pączek w maśle, Może będziecie mieli właśnie wkurzenie na nas, że mówimy tak i to jest takie trochę wyrzucanie bańki.
Mhm. Może tak być.
Okej, jesteśmy na to gotowe i jest, bierzemy to z, preme-, z pełną premedytacją z Anią, ale bo ja też się wtedy denerwowałam, jak mój tato to mówił.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Mówiłam, tato, weź daj spokój.
Ojej, bo to nieprzyjemne jest. No tak sprowadza cię bardzo twardo na ziemię, e, prawda?
Tak.
A, a, a tutaj tak, tak było miękko i różowo. Ja też pamiętam e, e, no, no, wiele lat temu e, m- moja szefowa, <clears throat> dając mi telefon, powiedziała: wiesz co, Ania, to ty właściwie bez sensu, żebyś płaciła za swój telefon, za swój abonament.
Tak.
Ale ja wtedy jeszcze wcale nie myślałam, że ja e, odejdę z, z tej pracy i, mm, i, i pójdę swoją drogą, ale jakoś tak intuicyjnie e, wewnętrznie nie miałam na to zgody. E, I mówię, wiesz, e, mówię, nie, ja, ja sobie zostawię ten telefon, będę miała dwa najwyżej.
Tak, tak. No to byłaś, byłaś bardziej świadoma niż ja, bo ja miałam jeden i tylko wszystko o tak, po prostu klapki na oczach jak u konia i po prostu byłam tam, ale no to właśnie, to też za tym idą te awanse, to właśnie takie osoby, które są tak mocno zapatrzone i widzą dziecko, tak jak się już później urodziła Tosia, ja widziałam ją godzinę rano, kiedy odwoziłam ją do przedszkola i widziałam ją godzinę wieczorem, kiedy, kiedy zabierałam ją z przedszkola i szła spać o dziewiętnastej, a i tak moja Tak, moja C E O, C E O potrafiła zadzwonić do mnie, ona była nie, nie Polką, potrafiła do mnie zadzwonić w tej godzinie, kiedy ją usypiałam, wtedy, kiedy miałam z nią tą godzinę czasu, bo potrzebowała czegoś ode mnie, mimo tego, że wczoraj byłam w biurze, dzisiaj byłam w biurze, jutro też będę w biurze i ona też będzie w biurze, więc no to jest kwestia właśnie o tym, że często to nie jest o nas, a jest o tym, żeby wynik był położony na stole, koniec, kropka.
Mhm. Mhm. Miałam tak z pierwszym dzieckiem. To samo. Mhm. Mhm.
No dobra, Ania, ale żeby nie, nie zostawiać ludzi tak, że już taka totalna, wiesz, katastrofa i w ogóle, no bo są modele, przecież są modele na dywersyfikację dochodu i ty dzisiaj, jak ktoś się przyjdzie do ciebie, to możesz odkryć w sobie kompetencje, które pokażą, że kurczę, ty wcale nie musisz tylko i wyłącznie być etatowym pracownikiem.
Niestety tak. Pewnie.
Jeżeli czujesz w sobie wenę, siłę, moc, charyzmę, potencjał, to możesz robić coś więcej.
Mhm. Dokładnie tak, tym bardziej jeżeli ktoś e, rozwijał się i e, pokonywał kolejne wyzwania w korporacji, to znaczy, że jest niesamowicie skuteczną, opera- operatywną osobą, to znaczy, że ma em, wiele kompetencji, które są na wysokim poziomie, bo jeżeli by tak nie było, to by nie osiągał czy nie osiągała tych kolejnych wyników.
Mhm.
No to jest też rzecz oczywista. A jednocześnie e, wykonując e, dotychczas taką pracę, no Ta osoba myślała w te, i, i myśli bardzo często o sobie właśnie w taki sposób, że no właśnie co ja mogę innego robić, jak ja umiem tylko to.
Mhm.
No dobrze, tylko że to nie jest wcale tylko, tylko aż, <laughs> które się składa na to, że jesteś właśnie tak skuteczny, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś. To się nie stało samo i to znaczy, że te kompetencje, które masz, można w różny inny sposób też wykorzystać, więc warto się zastanowić, w jaki sposób, ale też warto najpierw sobie określić w ogóle te kompetencje, bo to też jest takie znamienne, że tak na co dzień nikt się nie zastanawia, jakimi kompetencjami dysponuje, tylko po prostu wykonuje kolejne rzeczy, które są na jego drodze czy na jej drodze postawione i odhacza, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
I biegnie do kolejnej, ale co się, co się nakłada, co się składa na, na te kolejne wyzwania i cele, które są realizowane, co tam wchodzi w skład tego, że ta osoba tak świetnie sobie radzi, często z bardzo trudnymi sprawami, to już tego zastanowienia nie ma.
Mhm. Mhm.
I tutaj warto zrobić taki przystanek i sobie po prostu wylistować, zagłębić się w siebie. No chwilę się jednak trzeba zatrzymać, bo tak w biegu się tego nie da zrobić. I zastanowić się, zadać sobie pytanie, a jak ja inaczej mogę to wykorzystać dla siebie właśnie, żeby, żeby spełnić swoje potrzeby, swoje wartości, zapewnić, żeby też nie toczyć jakiejś wewnętrznej walki, że, że robię coś wbrew sobie.
Mhm.
Więc naprawdę w różny sposób można zapewnić sobie poczucie bezpieczeństwa.
Mhm. A to no właśnie, mózg jest jak spadochron, działa tylko wtedy, kiedy jest otwarty.
Tylko potrzeba się też otworzyć na to.
Otwierajcie mózgownicę, moi drodzy, bo jest nam potrzebna. Skontaktujcie się z Anią, kontaktujcie się ze mną, chętnie Wam pomożemy w tym procesie. Ania ma narzędzie takie, które, narzędzia takie, które Wam pomogą po prostu zobaczyć realnie, co macie na stole i co możecie z tym zrobić dalej, w zależności od...
Dla osób, to jeszcze dodam, dla osób e, e, lubiących tabele, e, to są narzędzia, słuchajcie, które są podawane na liczbach.
O.
Wyniki są zmierzone. To nie jest e, tylko, to, to nie jest tylko opowieść, to są, to są konkretne wskaźniki i miary.
No właśnie, jak czegoś nie da się zmierzyć, to się nie da tego poprawić. Tutaj mierzymy, poprawiamy, pokazujemy i możemy wtedy naprawdę zmienić swoje życie na takie, które będzie dla Was odpowiednie.
Mhm. I wdrażamy.
No i na koniec zostawię Was z taką refleksją. Zobaczcie, podchodzicie do, do półki sklepowej. Dzisiaj piątek, pewnie wiele osób będzie robiło zakupy na, na weekend. Podchodzicie do sklepowej półki, wybieracie jogurt, zastanawiacie się, czy weźmiecie taki, czy taki, czy taki.
Mhm.
Podchodzicie do półki z makaronem, zastanawiacie się, czy weźmiecie taki, czy taki, czy taki. A jak podchodzicie do swojej półki? Czy macie czas na to, żeby się zatrzymać I zastanowić się, czy z tego arsenału właśnie, który dzisiaj w życiu macie, tych kompetencji, które zdobyliście, tych porażek, które ponieśliście, tych doświadczeń, których codziennie jest bez liku, naprawdę macie czas, żeby stanąć i z tej półki zastanowić się jak nad tym bladym jogurtem.
Mhm.
Błagam Was, zróbcie to i następnie podejmijcie decyzję, skontaktujcie się z nami i zróbcie taki scenariusz swojego życia, który będzie dla Was satysfakcjonujący i po prostu szczęśliwy.
Mhm. No właśnie, bo jeśli my sami nie decydujemy o sobie, to nie miejmy złudzeń, inni za nas decydują.
Tak, a przecież o to chodzi, żeby to była nasza historia. Ania, bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Oczywiście. Ja pięknie dziękuję. To był dla mnie zaszczyt, Madziu. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i ogromnie się cieszę, że, że, że spotkałyśmy się po raz kolejny i, i rozmawiałyśmy. Ja wiem, że w, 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 o tematach, które wcale nie są łatwe i, i dla wielu osób no, trudne, niewygodne, tak, i, i, i może czasami nawet takie, o których nie chcą myśleć, ale myślę, że warto o tym mówić, bo lepiej szybciej się zorientować, że można inaczej, niżeli chwilę za późno.
Niewygodne, jak but. Mhm. Zdecydowanie serdecznie Wam dziękujemy. Dziękuję, Aniu. Do zobaczenia, moi drodzy, na kolejnym odcinku, który na pewno już niebawem.
<laughs> Pięknie dziękuję i wspaniałego weekendu wszystkim życzę. I Tobie, Madziu.
Wzajemnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.